Can you feel it too? Girl, I won't let you go. When the sky comes alive, let's have a jolly holiday. Holiday. Holiday.
Dzień dobry moi kochani, witajcie w kolejnym vlogmasie. Witam się z wami siedząc w wannie w ubraniu. Ale słuchajcie, jesteśmy w takim pięknym w ogóle miejscu. Jesteśmy po prostu totalnie w lesie, w przepięknym domu. I szukałam odpowiedniego miejsca, żeby nagrać ten film i stwierdziłam, że tu jest najładniejsze <laughs> światło, więc będzie Q and A z wanny. Uuu, ale rozpaliłeś kominek.
No.
Dokłada właśnie drewna do kominka. Nie, no jest w ogóle mega urokliwy klimat. Ponieważ dzisiaj będziemy praktycznie pół dnia w trasie, to stwierdziłam, że nagram dla Was takie Q and A vlogmasowe. Także zrobiłam sobie kawkę i zapraszam Was do oglądania. A zanim, słuchajcie, jeszcze zaczniemy ten film, to oczywiście bluza jest z MOODEE. Teraz mamy dla Was fajną promocję, ponieważ przy zakupach za minimum czterysta złotych dostaniecie od nas w prezencie MOODEE Bag, eko torbę, piękną, bawełnianą, taką wiecie, na zakupy. Ja w ogóle używam jej teraz jako torbę na laptopa, szalik, czapkę i takie wszystkie rzeczy, jak wiecie, wychodzę z domu i potrzebuję większej torebki niż taka moja malutka, bo ja zazwyczaj chodzę z takimi tyci, tyci torebeczkami. Jeżeli chodzi o te bluzy, to słuchajcie, zostały już, no już niewiele ich zostało. One Wam się najbardziej podobają właśnie z tym zimowym motywem. W ogóle słuchajcie, jak tutaj jestem, to cały czas je noszę, bo tu jest bardzo dużo śniegu, jest taki w ogóle fajny zimowy klimat i idealnie one pasują. Ja też zamierzam w tej bluzie być na Wigilię. I w ogóle dużo z Was mi pisało, że zamówiłyście sobie właśnie tą bluzę i założycie do niej eleganckie spodnie i będziecie tak ubrane przez całe Wigilię, także super. To jest w ogóle fajny pomysł, bo te bluzy naprawdę dobrze wyglądają, nie jako nawet komplet cały ze spodniami, ale właśnie do jeansów albo do jakichś fajnych spodni, takich nawet bardziej eleganckich. Ja mam takie spodnie w kancik, w kratkę i to wygląda rewelacyjnie. A ja w ogóle, słuchajcie, dzisiaj na sobie mam spodnie milkshake i bluzę Perfect Red i też to wygląda super, także możecie sobie też te kolory mieszać. Dobra, zaczynamy. Ja, słuchajcie, te pytania tylko przejrzałam, ale tak naprawdę teraz będę na bieżąco sobie wybierać i odpowiadać, bo chciałam takie, chciałam po prostu tak spontanicznie odpowiadać i chciałam bardzo, żeby to Q and A było takie, takie na luzie. Taka po prostu luźna pogadanka. Pytanie numer jeden. Na co wydajecie najwięcej pieniędzy? Jak myślisz? Ja wiem na co. Ciekawe, czy pomyślimy to samo. Możemy powiedzieć na trzy, cztery? trzy, cztery. Podróże. No. Zdecydowanie najwięcej pieniędzy wydajemy na podróże. I czasami nawet mamy już tak z Jurem, że mówimy sobie, dobra, już nigdzie nie jedziemy, siedzimy w domu, po prostu już nigdzie nie jedziemy, bo naprawdę no, na takie wyjazdy idzie sporo, Sporo pieniędzy i zawsze idzie na wyjazdach więcej pieniędzy niż sobie założymy. <laughs> Klasyk po prostu. I często tak mamy, że już tak sobie, wiecie, rozmawiamy, że nie, dobra, już nigdzie nie jedziemy, a potem Juri, Juri zazwyczaj jest prowodyrem naszych wszystkich wyjazdów. I Juri potem mówi, słuchaj, znalazłem super tanie bilety gdzieś, albo Ewa, znalazłem jakieś świetne miejsce, jedźmy. I tak finalnie zawsze jedziemy. Wspomnień i tego wszystkiego nikt nam nie zabierze, będziemy o tym pamiętać. No, przeżywamy super chwile razem na wyjazdach i nie są to nigdy pieniądze, nawet jeżeli wydamy za dużo, to nie mamy czegoś takiego, że wiecie, żałujemy tego na przykład, że wydaliśmy. I zdecydowanie oboje bardziej um, lubimy właśnie wydawać pieniądze na, na to, żeby czegoś doświadczać, niż na po prostu takie, wiecie, rzeczy materialne. Na przykład, nie wiem, mam większe ciśnienie, żeby odłożyć sobie na super trip po Tajlandii niż na kupienie drogiej torebki. Chociaż wiadomo, mam jakieś takie marzenia torebkowe na przykład <laughs> i tak dalej, ale, ale jakby na moim, na mojej liście priorytetów zawsze to będzie niżej.
Jakbyś miała teraz, bo chodzi o to, że jakbyś miała teraz, nie wiem, załóżmy, masz trzydzieści koła do wydania i masz, postawi- stawiałem ci, torebka czy podróż?
Wolnych do wydania. Podróż zawsze. To w ogóle nie, nie ma opcji.
O to chodzi. O to chodzi.
Ja nie wiem, po prostu jakoś tak mam, że to nie jest dla mnie na tyle na ten moment ważne i istotne, żeby na przykład, wiecie, nie wiem, odkładać sobie pieniądze na jakąś tam torebkę. Mi się bardzo podobają niektóre rzeczy i bardzo bym chciała je mieć, ale ja po prostu wolę sobie poczekać na taki moment, gdzie taki wydatek mnie nie zaboli. O! Albo mniej mnie zaboli niż zabolałby mnie teraz. Co ci daje bycie popularną oprócz pieniędzy? Bardzo fajne pytanie. Znaczy nie, nie wiem, czy ja jestem popularna, <laughs> ale znaczy na pewno jakąś tam rozpoznawalność z Jurim mamy, bo e, często też podchodzicie do nas na przykład zrobić zdjęcie, czy zagadać i tak dalej. To jest zawsze bardzo, bardzo miłe. E, natomiast jeżeli miałabym odpowiedzieć może tak, co mi daje w ogóle działanie w sieci mm, oprócz pieniędzy, to na pewno daje mi to, że zbudowałam naprawdę fajną grupę, naprawdę fajną społeczność e, ludzi, którzy mnie wspierają w tym, co robię. Teraz na przykład miałam świetny e, dowód na to, jak e, powstało MOODEE. Bardzo dużo wsparcia mi daliście. E, czy nawet nasz ślub. Jakby mam za sobą mnóstwo osób, które gdzieś tam są takimi moimi internetowymi przyjaciółmi i z którymi mam taki realny w sumie kontakt, bo ja często z wami rozmawiam, odpisuję i tak dalej, czasami nawet wam się nagrywam. Otwiera wiele dróg, poznaję wiele wspaniałych ludzi i daje mi to dużo możliwości do realizacji moich planów. I to nie tylko w takim aspekcie finansowym, ale też takim po prostu takiego spełnienia zawodowego, bo na pewno dzięki temu, że działam w sieci, mm, powstało MOODEE i było mi na pewno zdecydowanie łatwiej właśnie mieć takie zaplecze mm, ludzi, którzy mnie obserwują, żeby wyjść z marką. Na pewno też daje mi to motywację, bo czasami jak miewam gorsze dni, a myślę, że każdy z nas je ma, ja również, chociaż zawsze widzicie mnie taką Wiecie, nastawioną pozytywnie i nakręconą, ale ja też czasami mam słabszy dzień. To też wasza obecność i to, że na przykład wiem, że chcę dodać film, motywuje mnie po prostu bardziej do takiego działania, żeby wiecie, żeby po prostu spiąć tyłek i, i działać. To, to na pewno też. To tak wam mówię teraz na, na szybko, jak coś mi się jeszcze przypomni, to po prostu ym, dorzucę to ym, potem, bo na pewno jest takich rzeczy więcej, tylko teraz wiecie, tak to na bieżąco czytam, więc mówię takie swoje pierwsze myśli. To jest, słuchajcie, fajne pytanie. Jak dzielisz czas na wszystkie przyjaciółki znajomych? Masz ich chyba dużo. <laughs> Mam, mam ich dużo, uważam to za ogromne szczęście i jestem za to bardzo wdzięczna. A jak dzielę czas? No słuchajcie, no... No czasami się nie widuję na przykład zbyt często z niektórymi moimi przyjaciółmi, ale wydaje mi się, że przyjaźń nie polega na tym, żeby się cały czas widywać, tylko żeby mieć do siebie zaufanie, żeby móc na sobie polegać. Właśnie wydaje mi się, że potem fajnie poznać prawdziwą przyjaźń, bo mam takich przyjaciół wokół siebie, z którymi potrafię nie rozmawiać bardzo długo, ale zawsze jak już porozmawiam, to tak jakby ten czas nie minął i wiecie, jakby nic się między nami nie zmienia, no żyjemy, mamy dorosłe życie, wszyscy pracujemy, mamy rodziny, niektórzy z moich przyjaciół już mają dzieci, więc no to jest też logiczne, że nie będziemy się tak jak kiedyś za dzieciaka cały czas spotykać i tak dalej codziennie. Ym, chociaż myślę, że i tak ja dużo czasu spędzam z moimi przyjaciółkami. Na pewno chciałabym więcej, bo uwielbiam z nimi spędzać czas, no ale gdzieś tam musimy znaleźć taki, wiecie, złoty środek pomiędzy właśnie pracą a życiem prywatnym. Znaleźć taki balans między tym, ale wydaje mi się, że sporo czasu z nimi spędzam. Wiecie, zależy też z którą moją przyjaciółką, na przykład w sumie chyba najczęściej się widuję z Martyną, bo Martyna też bardzo blisko mnie mieszka. Staram się bardzo wygospodarować ten czas też dla przyjaciół, bo ten czas spędzony z nimi jest dla mnie niezwykle ważny i, i staram się bardzo spędzać z nimi czas, jeżeli nawet mi się to nie udaje, to wtedy dzwonię i rozmawiam, piszę. Lubię mieć taki w ogóle kontakt z moimi przyjaciółmi. Taki wiecie, taki po prostu realny, że nawet jak, jak się tam nie widujemy, to, to do siebie dzwonimy czy piszemy. Czy masz jakieś obawy, jeżeli chodzi o macierzyństwo? No to jest totalna zmiana w życiu. No mam, na pewno mam jakieś obawy. E, moja przyjaciółka, która już ma dziecko, zawsze mówi mi, że te obawy mi odejdą i tak dalej i że, no, że to jest normalne. Moja mama też mi tak mówi, że to jest normalne, że ma się jakieś obawy. E, Na pewno wiecie, bo począwszy od takich obaw, jak sobie poradzimy, jak się odnajdę w nowej sytuacji, że nie będę czegoś wiedziała, no wiecie o co chodzi, jakby takich... To są takie obawy w ogóle, myślę, które mamy w sytuacjach, w których coś się w naszym życiu zmienia, nawet jeżeli to już nie chodzi stricte o macierzyństwo, nawet jak, nie wiem, zmieniamy pracę, no to zawsze ta zmiana wiąże się z tym, że mamy lekkie obawy. No to tutaj na pewno też mam jakieś obawy, ale myślę, że nie są to jakieś takie... To, mm, nie jest to na tyle u mnie duże, żebym siedziała i o tym cały czas myślała. Bardziej myślę, że to będzie dla nas y, taka zmiana na ogromny, ogromny plus i to wywróci w takim kontekście pozytywnym nasze życie do góry nogami. Mam na przykład taką obawę, że wiecie, Że znam siebie i wiem, że ja lubię dużo robić, a że gdzieś tam... Właśnie ja się bardziej boję samej ciąży chyba, niż, yy, niż potem tego okresu już jak urodzę dziecko, no bo właśnie boję się, jak się będę czuła na przykład, boję się tego, że będę się powiedzmy źle czuła i nie będę mogła nic robić i, i to będzie dla mnie na pewno, to by było dla mnie, nie zakładam w ogóle, że tak będzie, ale jakby już zapytaliście o tę obawę, to wam chociaż taką powiem. No, że wiecie, że to będzie takie dla mnie, kurczę, ciężkie, no bo jednak wiadomo, jak jest się w ciąży, to nie można robić wszystkiego, co się robiło teraz. Mam na myśli jakieś, no tak dużo wyjazdów na przykład, tak dużo pracy i tak dalej. Będę musiała na pewno trochę odpuścić, ale myślę, że myślę, że jak się jest w ciąży, to też wiecie, hormony i wszystko buzują, więc no będzie chyba dobrze. <laughs> Ale na pewno mam jakieś obawy. Nie są one jakieś super duże i nie przytłaczają mojego życia, ale na pewno gdzieś tam z tyłu głowy jakieś obawy są. Czemu potrafisz być na każdym filmie inna? Muszę sobie zinterpretować to pytanie. Ale myślę, że często jest tak, że coś u ciebie jestem inna, u siebie jestem inna. Słuchajcie, bo jestem tylko człowiekiem. I mam różny humor. Jednego dnia się obudzę w świetnym nastroju, drugiego dnia się obudzę przed okresem i będę lekko uszczypliwa, a trzeciego dnia będę miała vibe na zasadzie, o Boże, wszystko jest cudownie i w ogóle.
Nie no, to chodzi też o to, że po prostu to jest logiczne, że jak nagrywasz do siebie film na kanał, to jesteś wtedy w najlepszej formie, jaką masz. A jeśli ja nagrywam, to nie zawsze jest tak, że Ewa jest w najlepszej formie, więc to jest logiczne po prostu.
Ale to... <laughs> To prawda, ale to chyba też ktoś zadał pytanie takie, no bo na każdym filmie inna, no to chyba, ja to interpretuję, że na moim filmie inna. No bo słuchajcie, <laughs> stoi twarzy.
sto jeden twarzy Ewy.
Po pierwsze to jest też tak, że ja nagrywam dużo tych filmów, więc jakby wiecie, inaczej by było, gdybym nagrywała na przykład jeden film w miesiącu, to wtedy wybierałabym sobie taki jeden dzień, gdzie mam na to po prostu, nie wiem, najlepszy humor. No, ja generalnie jestem trochę humorzasta. Ja jestem humorzasta.
Jesteś, no.
Dosyć mocno, szczególnie jeszcze jak jest...
Myślę, jak większość kobiet, no.
No nie wiem, no ja jestem ogólnie humorzasta i mam humorki.
Sorry, że tak mówię, ale...
I jakby, no mam, jestem tylko człowiekiem, mam wady, yy, mam różne nastroje, czasami mam jakieś takie, wiecie, akcje, że się czuję po prostu na przykład jak księżniczka jednego dnia i wiem, że to zawsze jak tak mam, to, to jestem ciśnięta przez moich odbiorców. <laughs> Ale ja taka czasami jestem i jestem trochę księżniczkowa i nie wynoszę śmieci w domu i mam różne jakieś swoje zachowania, bo słuchajcie, jestem człowiekiem. Każdy człowiek ma jakieś swoje, nie wiem, zachowania, wady, humorki. Po prostu mm, jakbym była na każdym filmie identyczna po prostu i taka, wiecie, dzień dobry kochani, to znaczy, że nie byłabym sobą, ja jestem sobą, jak mam zły humor, to mam zły humor, no i nie będę na Juria kanale udawała, że jest inaczej. Yy, bo ja w ogóle tak nie umiem, jak na przykład mam zły humor, to bardzo ciężko jest mi go, wiecie, yy, nie wiem, bo się może czymś martwię, albo na przykład yy, ja też jestem taką osobą, że jak czymś się denerwuję, mam jakieś zmartwienie albo jest coś, co siedzi w mojej głowie, to raczej nie, Raczej żyję normalnie, funkcjonuję normalnie, ale wiadomo, że gdzieś to z tyłu głowy mi siedzi i wtedy też mogę mieć inny nastrój i wtedy też mogę, nie wiem, być mniej uśmiechnięta albo bardziej, no wiecie, o co mi chodzi, jakby, no myślę, że każdy normalny człowiek tak ma. To jest chyba logiczne, że na każdym filmie będę po prostu inna, bo to jest zależne też od dnia, no nie zachowujemy się codziennie, nie mamy codziennie takiego samego nastroju i tak dalej. Ja jestem na moich filmach sobą i tak samo jak na przykład czymś się bardzo ekscytuję, to to się tym ekscytuję, no i niektórych to denerwuje, że się za bardzo czymś ekscytuję albo gestykuluję, no ja taka jestem, ja gestykuluję, ekscytuję się, miewam humorki, jestem po prostu człowiekiem, tak jak <laughs> wy wszyscy. I no i tak, no. Czym się z Jurim najbardziej różnicie? Eee, czym się z Jurim najbardziej zależy, w jakim... bo się w ogóle bardzo różnimy. <laughs> Jest, jesteśmy w niektórych chwilach do siebie podobni, ale generalnie bardziej powiedziałabym, że pod względem na przykład pracy to jesteśmy totalnymi przeciwieństwami i najbardziej się, myślę, na tym etapie, na tej płaszczyźnie chyba różnimy. Mamy inne w ogóle podejście do pracy. Nie wiem, jak to powiedzieć, jak to wytłumaczyć. Ja na przykład po prostu mam tak, że jak coś muszę zrobić, to będę robiła wszystko na sześćset procent, żeby to zrobić, żeby zrobić to dobrze i bardzo ciężko jest mi odpuścić i czasami bywam, nie chcę powiedzieć, że pracoholikiem, ale po prostu lubię bardzo sobie bardzo dużo nałożyć na siebie i potem to realizować i działać pod jakąś taką presją czasu, a potem przesadzę z tym i na przykład nie potrafię powiedzieć stop. Juri na przykład jest zupełnie inny. Juri zawsze stara się utrzymać taki um, work-life balance, o. Yy, I na przykład Juri czasami mi powie, a nie, ja tego nie będę dzisiaj robić, bo ja chcę dzisiaj poczytać książkę i coś tam. Wiecie, o co chodzi? Jakby, że on potrafi... Juri potrafi odpoczywać. Juri na przykład bardzo lubi się położyć, coś pooglądać. Ja średnio, bo ja przez dziesięć minut to zrobię, mi się trochę będzie nudziło. Mm, tutaj na takim po prostu, na takiej płaszczyźnie praca, odpoczynek to się bardzo mocno różnimy, chyba najbardziej. No i gustem kulinarnym też się maksymalnie różnimy. Jemy wszystko inne, jemu smakuje zawsze coś innego niż mi. On ma zawsze ochotę na coś innego niż ja. I po prostu to jest, to jest sto procent. Juri lubi totalnie inną kuchnię. I zupełnie się kulinarnie nie spinamy. Czy trudno było stworzyć markę odzieżową? Jakie problemy Was napotkały na start? Yy, czy było trudno? Na pewno we dwie było nam o wiele łatwiej niż miałobyśmy to robić w pojedynkę. Natomiast na pewno nie był to łatwy proces i był to bardzo długotrwały proces. Jeżeli chodzi o problemy, to było ich naprawdę sporo, takich mini problemików, które gdzieś tam nas tak naprawdę na, na każdym tym etapie ym, spotykały, ale to chyba to jest w każdej branży tak i zawsze jak coś tworzymy od zera, to te problemy będą nas spotykać. Natomiast y, fajnie bardzo nam z Ewą się razem współpracuje, bo bardzo szybko te problemy potrafimy razem rozwiązywać. I niezależnie od tego, jakie pojawiły się problemy, to zawsze miałyśmy plan B plan C, a nawet się zdarzyło, że i D wymyśliłyśmy i no po prostu super też się uzupełniłyśmy. Jesteśmy fajnymi partnerkami. Jakie problemy na start? Słuchajcie, na pewno dużym problemem jest brak dostępności dzianin, takich jak chciałyśmy, długie okresy oczekiwania na wszystko. Ogólnie, jeżeli chodzi o terminy i dopasowanie tych terminów do <laughs> ten czas realizacji wszystkiego i tak dalej. Na pewno jest też dużo takich um, kwestii formalnych, które y, spotykają na start osoby, która w ogóle chce zacząć sprzedaż online. Natomiast my tutaj miałyśmy o tyle ułatwione zadanie, że Ewa już miała sklep, więc postawiłyśmy nasz sklep na bazie sklepu Ewy, tak żeby uniknąć właśnie tych formalności, bo wiecie, na przykład czekacie, czeka się naprawdę bardzo długo na ym, wszystkie formalności dotyczące z płatnościami online i tak dalej. I tak jeszcze u nas w sklepie czekamy na płatności kartą. E, powinny już być, ale też to są rzeczy, na które nie mamy realnego wpływu. Po prostu musimy czekać i tyle. Wydaje mi się, że w każdej branży, bo też przy e-booku bardzo było podobnie, że też ten proces był długi, mimo tego, że to był w ogóle produkt um, cyfrowy. Sporo na pewno było tych przeszkód, ale tak jak powiedziałam, my się tak super jakoś uzupełniamy i, i fajnie się rozumiemy, że wszystkie te przeszkody bardzo szybciutko e, pokonywałyśmy i szłyśmy dalej, także no super naprawdę. I jeszcze zostając przy takim klimacie biznesowym, to jest cel biznesowy na najbliższy rok. W ogóle coś wam powiem, bo zbliża się nowy rok. No i przypomniałam sobie o swoich postanowieniach, z które na początku roku, nawet chyba taki film dodałam, muszę w ogóle go obejrzeć i posłuchać, co tam mówiłam, ale ym, moje postanowienie właśnie to było MOODEE. Yy, także cieszę się bardzo, że się spełniło, a jeżeli chodzi o cel na najbliższy rok, to zachowam go dla siebie, ale mam bardzo precyzyjnie ten cel wyznaczony. I na pewno wiem, że on się spełni i bardzo głęboko w to wierzę i robię wszystko, żeby tak było. Skąd bierzesz tyle energii i motywacji? Słuchajcie, zależy do czego, bo tak z tą motywacją u mnie ostatnio to powiem wam tak, energię to po prostu ja tak mam od zawsze, to byłam też takim dzieckiem energicznym i taką energię po prostu mam w sobie i, i zawsze było mnie wszędzie pełno i zawsze dużo mówiłam i dużo robiłam. Natomiast jeżeli chodzi o tą motywację, to też nie do końca dziewczyny tak jest, bo ja na przykład teraz totalnie się obijam, jeżeli chodzi o trening i serio, jak poćwiczę raz w tygodniu, to jest sukces, miałam w ogóle robić z wami challenge i tak dalej, ale mi jest bardzo ciężko, bo jak się na maksa angażuję w pracę, to po prostu potrafię, nie starcza mi na to czasu, znaczy to nie jest, to jest moja wina, bo mogła, mogłabym na pewno sobie tak zorganizować dzień i przeorganizować to wszystko, żeby wygospodarować sobie tą godzinę na ten trening i to jest do zrobienia jak najbardziej, tylko no właśnie ciężko mi się na przykład tutaj zmotywować. A jeżeli chodzi o taką motywację, to po prostu staram się lub, lubić, <laughs> staram się robić rzeczy, które mnie nakręcają, które mnie napędzają, które, wiecie, że nawet jak jestem zmęczona czymś, to coś mi daje taką satysfakcję i taką radość, że po prostu mam jeszcze większą ochotę to robić. I na przykład tak jest, tak miałam z nagrywaniem na YouTubie, tak mam teraz z MOODEE, tak miałam całe życie z tańcem. I właśnie pomyślałam sobie, że może dla mnie dobrą motywacją do tego, żeby ruszyć na przykład tyłek i ćwiczyć, będzie wrócenie na salę taneczną, bo w sumie Całe życie tańczyłam i gdzieś tam przez to, że też byłam trenerem i instruktorem i prowadziłam zajęcia, to byłam tak jakby zmuszana do tych ćwiczeń, bo po prostu tak wyglądały moje dni i jakby to była też moja praca, dzięki czemu łatwo mi się było zmotywować. Teraz jest mi strasznie trudno i pomyślałam sobie właśnie, widzicie, właśnie w taki sposób możecie sobie szukać, żeby zaczerpnąć tą motywację po prostu z czegoś, co sprawi wam radość. Po prostu stworzenie sobie fajnej przestrzeni do tego, żeby zrobić coś, do czego potrzebujecie się zmotywować. No. Ja muszę to zrobić, ja sobie stworzę tą przestrzeń i może właśnie wrócę na salę. Już się co prawda umawiałam trzy razy i nie doszło to do skutku, ee, bo po prostu naprawdę jestem teraz skupiona na innych rzeczach, ale no, dobra, może tak zrobię. Staram się naprawdę motywować tym, co mnie otacza i wykorzystywać i cieszyć się bardzo z małych rzeczy i doceniać bardzo to, co mam. I powiem wam, że na przykład takie codziennie rano wstawanie i, i powiedzenie sobie, że coś jest wdzięcznym, jest super, bo inaczej nam się żyje, zauważamy te dobre rzeczy, nie zwracamy uwagi już na te malutkie gdzieś, które nam coś próbują, wiecie, popsuć humor. To wiadomo jest trudne i to wymaga po prostu pracy nad sobą, ale jak człowiek żyje w takiej pozytywnej aurze, to wydaje mi się, że przyciąga wręcz te pozytywne zdarzenia. Właśnie ma więcej energii, łatwiej jest się mu zmotywować. Myślę, że też bardzo ważne jest to, jeżeli chodzi o motywację i energię, jakimi się ludźmi otaczamy. Otaczanie się na przykład ludźmi takimi wampirami, które wysysają tą energię, no na pewno wam nie pomoże. I, i to jest też ważne, żeby otaczać się po prostu dobrymi ludźmi, dobrymi energiami. Ja teraz też na przykład zwracam większą uwagę na to, żeby być bliżej natury i tak na przykład taki pobyt tutaj, czy w ogóle wyjazd w góry, bardzo mocno tak pozytywnie mnie naładował i tej energii mam jeszcze więcej niż miałam, bo właśnie sobie tak poobcowałam z naturą. U nas, mieszkając na co dzień w Warszawie, no i my jeździmy czasami do lasu sobie pochodzić właśnie, tak wiecie, energetycznie się naładować, ale nie, nie jest to łatwe w Warszawie znaleźć taką naturę i tak <laughs> dalej, więc bardzo na przykład doceniam takie momenty tutaj, że sobie siedzę w wannie, gadam do was, mam wszędzie dookoła las, jest cisza, spokój, pali się um, kominek, no bajka, naprawdę, aż się kawki napiję i tak się tu rozejrzę, popatrzę sobie, bo jest cudnie. Dobra, bo ja tu widzę, że jest dużo minut, a nie chcę też was zanudzić, moi drodzy. Co jest dla ciebie w życiu najważniejsze? No, mogłabym odpowiedzieć, że najważniejsza jest dla mnie oczywiście rodzina i ludzie, bo na pewno to jest dla mnie najważniejsze. No chyba to jest dla mnie najważniejsze, a jeżeli chodzi o takie, kurde, trudne pytanie, bo na wiele, na wielu płaszczyznach można na nie odpowiedzieć. Jeżeli miałam odpowiedzieć, co jest dla mnie najważniejsze, mając na myśli, nie wiem, pieniądze, rodzinę, biznes i tak dalej, to na pewno będą dla mnie najważniejsi moi bliscy. Zdrowie moje i moich bliskich. Mm, bardzo ważne też dla mnie w życiu jest taki rozwój i zawodowy, i osobisty. To, żebym wyciągała wnioski, żebym słuchała swojego organizmu, żebym żyła w zgodzie sama ze sobą, żebym zauważyła swoje błędy, Kurde, ciężko, strasznie. To musiałam sobie sama to pytanie doprecyzować, nie wiem, co dokładnie autor miał na myśli. Czy masz postanowienia noworoczne? Mam. Mam, myślę, że pod koniec roku, tak jak w tamtym roku, pojawi się film, gdzie sobie podsumuję ten rok. I w tym roku postanowiłam, że postanowienia noworoczne zapiszę na kartce i w ogóle już będę pisała na kartce ręcznie. Takie cele różne i tak dalej. Już ostatnio sobie zapisałam jakiś czas temu, ale, ale postanowienia noworoczne sobie na pewno zapiszę na kartce, no. I gdzieś ją głęboko schowam i za rok do niej wrócę. Dajcie w ogóle znać, czy wy sobie zapisujecie postanowienia noworoczne, czy po prostu sobie o nich mówicie. Z czego jesteś najbardziej dumna w tym roku? No z MOODEE, na pewno jestem najbardziej dumna z MOODEE, no bo to po prostu było serce, praca, energia. No i na pewno yy, to, że taki odbiór był, było tyle zamówień, no to mogę uznać to jako ogromny sukces dla nas. Więc no tym bardziej jestem, jestem dumna z tego. Czy chodzisz na solarium w zimę? Słuchajcie, kiedyś w ogóle dawno temu chodziłam na solarium. Um, nie, że jakoś często, ale zdarzało mi się, um, nawet nie tak dawno temu, zdarzało mi się chodzić na przykład w zimę sobie raz na solarium, żeby tak wiecie. Ale od jakiegoś czasu totalnie, yy, totalnie odpuściłam, bo ma to bardzo negatywny wpływ na naszą skórę. Jak wiecie, ja też się borykałam z przebarwieniami słonecznymi, posłonecznymi i no solarium na pewno nie jest dobrym rozwiązaniem. Teraz na przykład słuchajcie, jak jest zima i wiadomo, nie jestem już taka opalona jak zawsze w lato, ja mam także bardzo szybko łapię słońce i, i mam ogólnie dosyć ciemną karnację, to po prostu czasami korzystam z samoopalacza i naprawdę jest spoko. Nie polecam go tylko nakładać, jak jesteście zmęczone, bo raz nałożyłam niedawno o pierwszej w nocy i byłam cała w plamach, ale jak zrobicie peeling, nawilżycie skórę dzień wcześniej i samoopalacz jest naprawdę fajny. Daje bardzo naturalny efekt. Ja mam z Saint Moriz i polecam Wam bardzo. Także nie solarium, czasami samoopalacz. Co wprowadzacie do MOODEE w następnej kolejności? Ehm, wiecie co, zobaczymy, jak to wyjdzie w czasie. Mamy już projekty, które są w trakcie realizacji, natomiast co będzie pierwsze? Ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie, bo tak jak Wam powiedziałam, te terminy, i jeżeli chodzi o dzianiny, szwalnie, hafty i tak dalej, to bardzo ciężko jest na ten moment nam zaplanować konkretną datę, co będzie pierwsze, natomiast mamy na pewno w planach kolejne bluzy, mamy, tutaj nie będę zdradzała, ale też coś fajnego myślę, mm, dobra, no nieważne. Na pewno mamy już projekt super t-shirtów, takich oversize'ów. Um, chcemy też wprowadzić basiki, takie typowe basiki, których dobrej jakości ciężko dostać w sieciówce, a które przydadzą nam się zawsze. Czyli właśnie takie półgolfy. Tutaj też mamy projekt, natomiast cały czas prace trwają i, i jeszcze ogarniamy prototypy, Nosimy to wszystko, testujemy, sprawdzamy, zmieniamy, także jeszcze nie będę zdradzać. Myślę, że jako pierwsze właśnie będą te basiki, bo tutaj jesteśmy jakby jak najdalej, jeżeli chodzi o pracę, a w dalszej kolejności po prostu ciężko jest mi Ciężko jest mi powiedzieć, nie chcę wam mówić, że to będzie t-shirt, bo może się okazać, że trzeba będzie trochę dłużej na coś poczekać. No, rozumiecie same. Jaką obecnie książkę czytasz? Teraz czytam książkę Nowa Ziemia. Czy cieszyłabyś się, gdybyś się teraz dowiedziała, że jesteś w ciąży miłego dnia? Bardzo bym się cieszyła. Jaki jest czas wysyłki w MOODEE? Jak zamówię w przyszłym tygodniu, to dojdzie do świąt. Tak, dojdzie do świąt, kochane. Zamówicie jeszcze dwudziestego nawet drugiego i wyślamy dwudziestego drugiego, to powinno dojść przed świętami. Jeżeli chodzi o naszą stronę i o wysyłkę, to na pewno zostanie to wysłane, natomiast wiadomo, że to jest okres przedświąteczny i różnie to bywa, jeżeli chodzi o kurierów. Czemu nie pokazujesz przyjaciółki tej o ciemnej karnacji? Słuchajcie, bo ja nie pokazuję wam całego swojego życia. To, że kogoś nie ma, to nie znaczy, że ja nie mam z nim kontaktu. Zawsze wam to powtarzam, vlogi to jest jakaś część mojego życia. To nie jest całe moje życie. Wy, wy nie widzicie całego mojego życia. Oprócz tego, co widzicie na filmach, dzieje się jeszcze ogrom innych <laughs> rzeczy. I po prostu to czasami kogoś nie ma na tych filmach, czasami się ktoś pojawi. Z Emanuelą się ostatnio widziałam i... bo domyślam się, że o nią chodzi. To jest moja jedyna przyjaciółka z ciemniejszą karnacją. Yy, I ostatnio się widziałyśmy, a bywa tak, że się nie widujemy parę miesięcy i to nie zmienia niczego w naszej relacji, więc jakby to jest właśnie to, o czym mówiłam. Yy, ale to nie będę się już powtarzała, bo często o tym mówię, że, że czasami po prostu mam wrażenie, że niektórzy myślą, że to, co widzą na YouTubie, to jest całe nasze życie i na tej podstawie właśnie ja już pamiętam, że przestawałam przyjaźnić i z Martyną, i z Zolą, i... Czy jak spotykałaś się z Jurym, umiał polski, czy pomagałaś mu z nauką? Jury, słuchajcie, umiał polski, Jury miał już obywatelstwo polskie, jak się poznaliśmy. Także nie, nie musiałam mu pomagać z nauką, ale strasznie słodkie pytanie. Kiedy wróci bluza Winter Wonderland w kolorze grafitowym? Słuchajcie, czy ona wróci? Myślę, że może w kilku sztukach wrócić. Na pewno wam... E... Na pewno wam, was będziemy informować, także po prostu obserwujcie nasz profil na Instagramie. Czy masz asystentkę albo kogoś do pomocy? Na ten moment nie mam, natomiast yy, na pewno będę o tym myśleć. Yy, myślę, że w niedalekiej przyszłości. Na pewno też wam o tym powiem i, i ogłoszę to na Instagramie i tutaj. Dobra, kochani, to było koniec na dzisiaj. Ja nagrywam jeszcze dla was dzisiaj takiego zimowego vloga fajnego, bo to jest naprawdę super, kurczę, to jest taki klimat fajny. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Przypominam wam o tym, że przy zamówieniach za minimum czterysta złotych dostajecie MOODEE Bag w prezencie od nas. Link do sklepu znajdziecie w opisie tego filmu. Całuję was bardzo mocno, kochani, buziaczki, do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa!
Can you feel it too? Girl, I won't let you go. When the sky comes alive, let's have a jolly holiday. Holiday. Holiday.